Witamy ponownie w podcaście Bez Przyszłości. Cześć Bartek, dawno się nie widzieliśmy.
Cześć Marcin.
No i co, no pewnego tematu nie unikniemy, choćbyśmy chcieli.
Tak, dokładnie. No jednak jakby nie patrzeć, koronawirus zdobył chyba teraz największą uwagę, że tak powiem, we wszystkich mediach, jakie tylko mogą być i w gazetach, i w radiu, i w telewizji, we wszystkim. I najczęściej się o tym mówi. No a u nas w Polsce sytuacja przybrała dosyć niezbyt przyjemny obrót i jest już pierwsza ofiara śmiertelna, już też jest dosyć szybki wzrost zachorowań, no ale też wiąże się to z pewnymi decyzjami władz naszego kraju.
A że nam zamknęli właśnie uniwersytet, więc mamy dużo czasu na nagranie tego.
I też tak na dobrą sprawę, w sumie no trzeba się przyznać, bez bicia, że nie mieliśmy za bardzo też pomysłu dokładnie.
Tak, bo dużo czasu to mało inspiracji, wszystkie media są ostatnio dosyć monotematyczne.
Tak. Dokładnie. Nie wiedzieliśmy za bardzo, o czym zrobić dzisiejszy odcinek.
No, ciężko się dziwić.
Tak, ale wpadliśmy na to, że też nie my chyba tylko mamy ten problem. W związku z tym, że są pozamykane uczelnie, a też niektórzy z innych powodów zostają w domu, chociażby z powodu własnego bezpieczeństwa. Pomyśleliśmy, że zrobimy taki odcinek skupiony na koronawirusie, ale bardziej od tej strony, co robić, skoro można powiedzieć, wszystkie wydarzenia są odwoływane, placówki kulturalne.
Do brzegu nie odwalajcie, tylko w domach i ponadrabiajcie sobie pewne rzeczy jak seriale czy coś.
Dokładnie.
Zawsze bezpieczniej.
I ten odcinek ma bardziej charakter takiej polecajki kulturowej, jak ja to nazwałem, i mamy dla Was do zaproponowania tak po kilka tytułów z różnych dziedzin kultury, które warto sobie przestudiować i myślę, że umilą Wam w jakiś czas, umilą Wam czas spędzony w domu.
Dobra, to od czego zaczniemy?
Może od książek. Może od książek. Ty tutaj miałeś przygotować?
Dobra, co do książek, to akurat ostatnio kończę czytać właśnie książkę wydaną przez Darwinów, kanał G.F. Darwin. To nie koniec świata, co jest dosyć adekwatnym tytułem. <laughs> Nie unikniemy słabych żartów na ten temat.
No to fakt.
Jak wiadomo, kanał niedługo zamykają, to znaczy no, kończą działalność i przenoszą się gdzieś indziej, ale książka, uważam, idealnie kontynuuje i rozszerza pewne wątki, których chcielibyśmy się jeszcze dowiedzieć z kanału, tak jak często podkreślali. Po prostu wrzucili tam to, czego nie daliby rady zrealizować na YouTubie.
No jednak to uniwersum jest dosyć bogate, więc fajnie, że w jakiś sposób do fanów się zwracają.
To jest jedno z lepszych uniwersów ever, moim <laughs> zdaniem.
To fakt, to fakt.
Mimo paru słabszych momentów tej książki uważam jednak, jest dosyć napisana prostym językiem, ale ma swoje naprawdę dobre momenty i niektóre z opowiadań czy scenariuszy tam zawartych są, no, złoto.
A drugi tytuł, jaki chciałbyś polecić?
Poza tym mogę polecić, jeśli o książkach mówimy. Jestem solidnie w trakcie, ale już mi się bardzo podoba. The Science of Rick and Morty, o ile pamiętam, Matta Brady'ego. Myślę, że nie tylko dla fanów samego serialu, ale też dla ludzi lubiących po prostu tematy popularno-naukowe. Po prostu w skrócie gość rozkminia nad każdą głupotą czy dziwną rzeczą z serialu, czy byłoby to możliwe teoretycznie w rzeczywistości, jak o klonowaniu, teleportacji, życiu na innych planetach i takie tam. Jak ktoś lubi się zastanawiać nad dziwnymi dosyć rzeczami związanymi z science fiction, to bardzo polecam.
Ale to jest taka bardziej książka też skierowana do samych fanów, czy...
Myślę, że nie. Tak jak powiedziałem, że bardziej trzeba lubić po prostu, myślę, typ książki, ale jest napisana na tyle prostym językiem, że każdy tam da radę przyswoić pewne informacje i będzie się przy tym dobrze bawił.
No tak. Czyli w sumie można powiedzieć, zaczęliśmy od literatury, bo to też jest jeden z takich lepszych sposobów na zabicie czasu naszym zdaniem. No i zaraz potem można powiedzieć, że najpopularniejszym sposobem chyba będą filmy i seriale, czyli seanse domowe. Teraz Netflix pewnie przeciążenie serwerów próbuje wytrzymać.
Tak, dobra. To co tam oglądałeś ostatnio, Bartek?
I tutaj po jednym tytule. Może nie tyle co ostatnio, co już dosyć spory czas temu, ale jednak chciałem polecić jakiś film, który można powiedzieć trochę rozbawi widzów w tym ponurym czasie, bym powiedział. Chociaż jednak suche żarty też tutaj pomagają dużo. Mianowicie film...
<coughs> Przepraszam, przewiało.
Hahaha, bardzo śmieszne. Oryginalny tytuł filmu to jest Little Miss Sunshine. W Polsce oczywiście musiało być tłumaczenie wykonane po swojemu. Nie odbiega jakoś za bardzo, bo polskie tłumaczenie to Mała Miss. Na początku mogłoby się wydawać, że jest to stricte komedia. Cały film opowiada o podróży rodziny lekko dysfunkcyjnej, ponieważ każda z osób, która wyrusza w tą podróż, ma jakiś swój problem, ma jakieś swoje, można powiedzieć, przygody prywatne. I cały tak jakby humor filmu skupia się na konfliktach między nimi, ale też na zabawnych sytuacjach, które ich spotykają. A głównym celem podróży jest to, że najmłodsza córka ma takie marzenie, żeby wystąpić na konkursie tych małych mis, które są bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych. No i właśnie całą rodzinką się zbierają, żeby dojechać na ten konkurs i żeby mogła na nim wystąpić.
A jak to przedstawia temat tych konkursów Małych Mis? Bo ogólnie jest to dosyć krytykowane i myślę, że słusznie przynajmniej, że No jest to trochę spełnianie mokrych snów niespełnionych rodziców. Wiesz, o co chodzi?
Znaczy, bardziej bym powiedział, że...
Wysyłasz dziecko tam, gdzie sam nie osiągnąłeś niczego.
Rozumiem. Że powiem tak, bardziej ten temat konkursów jest tutaj takim tłem.
Mhm.
Nie jest to w wyraźny sposób poruszona opinia na temat tych konkursów. Na samej końcówce w sumie można powiedzieć, że jest to troszeczkę obśmiane, ale ogólnie warto zwrócić uwagę na ten film z racji samej gry aktorskiej, tego co się dzieje praktycznie przed tym dojechaniem na sam konkurs. Mamy bardzo fajną obsadę przede wszystkim, bo mamy tam Grega Kinneara, Toni Collette, która fantastycznie zagrała w horrorze Ariego Astera bodajże sprzed 2 lat Hereditary Dziedzictwo. Swoją drogą też gorąco polecam. Steve'a Carella mamy, Paula Dano, jeszcze bardzo młodego, bo film jest z 2006 roku. Także gorąco polecam, bo można się przy tym filmie uśmiać, można też uronić łezkę, bo są niektóre takie momenty, ale ogólnie w całym rozrachunku film, myślę, nie jest obecnie jakoś bardzo znany. Nie tylko z racji wieku, ale też wydaje mi się, że chyba nie był jakoś bardzo popularny. A naprawdę warto obejrzeć, bo gra aktorska i sama historia są warte uwagi i myślę, że też jest to fajny film po prostu na ten czas, żeby sobie go spędzić.
Mm.
Obecnie jest dostępny, od razu sobie sprawdziłem, na iTunes do wypożyczenia, na Chili, na Rakutenie. Ewentualnie jeśli posiadacie abonament, to można go sobie obejrzeć na HBO GO, do czego też gorąco zachęcam. A ty jaki film wybrałeś?
Ja z kolei powiem bardziej teoretycznie wydawałoby się, że do pośmiania się, ale jak się okazuje nie tylko.
Mhm.
Dostępny na Netflixie film Fanatyk na podstawie słynnej pasty autorstwa bodajże Malcolma XD.
A, Malcolma XD, tak. Klasyka gatunku.
No, film bardzo fajnie oddający tą pastę i polską mentalność, ale oczywiście w bardzo prześmiewczy sposób. Wydawałoby się właśnie, że będzie to typowa komedyjka, jak to w tej paście, ale jednak z nutką dramatu w tle. No nie, jest to krótki film, tam trwa chyba z pół godziny, więc nie ma co zdradzać za dużo dla internetowych śmieszków czy fanów takiego humoru.
To fakt. Tak, bo to jest krótki metraż, to tam...
Piękne.
Warto też obejrzeć, bo to jest chyba debiut w ogóle reżyserski tej... Nie pamiętam już właśnie, kto teraz nakręcił Fanatyka, ale to jest chyba debiut reżyserski, z tego co pamiętam. I szczerze mówiąc, jak na debiut to jest naprawdę bardzo fajna produkcja. Nie spodziewałem się, że to jest debiut.
Jak na debiut? Tak, nie wiedziałem nawet, że to debiut.
Tak mi się kojarzy, że to był debiut, nie jestem pewien, czy nie w ramach jakiegoś projektu przypadkiem na studia, ale nie wiem, nie jestem pewien.
No, jak ktoś nawet nie zna pasty, to teraz ma dużo czasu.
Dokładnie, gorąco polecamy. W sumie może też teraz tak mi się nasunęła taka myśl, może też podamy od razu sobie te tytuły, gdzie można obejrzeć te wszystkie filmy, ewentualnie inne pozycje, gdzie można dostać w opisie, żeby też mogli widzowie sobie,
Jasne, pewnie.
nasi słuchacze, żeby mogli sobie je dostać. No i jeszcze przejdźmy do seriali, bo seriale też są bardzo częstym sposobem na zabicie czasu, zwłaszcza w takiej sytuacji, więc może teraz odwrotnie ty zaczniesz od serialu.
To co tam masz? No dobra.
Całkiem niedawno na Netflixie szumu trochę zrobiła nowa adaptacja Drakuli.
Tak.
<clears throat> To troszeczkę w temacie, ale nie do końca, bardziej bokiem przeszło. Na podstawie gry, ale dosyć luźno nawiązująca do gry, Castlevania, której zrobili anime, ale anime nie japońskie, a produkcja jest to amerykańska.
A tak, owszem.
Tak jak w japońskich zawsze mnie osobiście denerwuje ten humor, taki typowo japoński humor, który jest w tych animacjach, jest dla mnie często nie do zniesienia. No tam tego nie uświadczymy, tam jeśli humor jest bardziej cyniczny czy czarny, a sama animacja ma świetny klimat. Pojawia się tam oczywiście w pierwszych sezonach Dracula w roli głównego antagonisty. No i nie ma za dużo co zdradzać też. Bardzo, dosyć lekkie, a jednocześnie z mrocznym klimatem. Polecam.
Rozumiem.
Na Netflixie do zobaczenia.
A że też jakby nie patrzeć, też ten, tak wspomniałeś, że ten humor japoński, niekoniecznie go lubisz, jakby nie patrzeć, to też jest taki bardzo specyficzny humor, też kulturowo, ale też ze względu na sam temat, bo jednak te żarty są takie odpychające dla niektórych mimo wszystko.
Tak, często, no nie podchodzi mi po prostu. Były produkcje, w których ten humor mi nie przeszkadzał, albo nawet tam momentami bawił, bardziej w jakichś parodiach tego, jak One Punch Man czy coś.
Mhm.
Ale nie, ogólnie nie dla mnie.
Rozumiem. Ja z seriali znowu dosyć świeżą produkcję przygotowałem, bo z tamtego roku, na razie licząco jeden sezon, nie wiadomo, czy będzie drugi. Osobiście mam jednak nadzieję, że drugi sezon powstanie, ale zobaczymy. Mianowicie Watchmen. Serial Watchmen jest dostępny na HBO Go, bo też jest produkcji HBO, więc jest tylko tam dostępny. Ogólnie w 2009 roku Watchmeni, czyli komiks Alana Moore'a, zresztą już taki klasyk, jeśli chodzi o komiksy superbohaterskie, został wydany na jego podstawie w 2009 roku film Zacka Snydera. Film przyjął mieszane opinie, mi się osobiście bardzo podobał. To jest, można powiedzieć też, może nie tyle guilty pleasure, co jest to dobrze zrobiony film, a jednak Snyder ma swój rodzaj kręcenia i niektórych to...
Wiele filmów Zacka Snydera ma taką opinię, że jest to dla niektórych ludzi bardzo dobre kino, a dla innych jakiś kompletny gniot w ogóle.
Tak, dokładnie.
Chyba trzeba po prostu lubić ten typ kina.
On ma jednak swój sposób reżyserii taki bardzo teledyskowy, bym powiedział. No mi osobiście film przypadł do gustu, no ale, że tak powiem, mediami wstrząsnęła wiadomość, że w tamtym roku powstaje serial Watchmen i zwiastun, który HBO przyniosło, prezentował serial jako no, co najmniej mocno odbiegający od komiksu, przedstawiający zupełnie inną historię i faktycznie, jak się dowiedzieliśmy, historia ta Jest tak jakby osadzona w tym uniwersum, ale dzieje się po wydarzeniach z filmu i też z komiksu. Także jest to zupełnie oddzielna historia, jest tak jakby obudowana na kanwie tego uniwersum, ale jednak mimo wszystko opowiada zupełnie inną historię. I tutaj też dużą zaletą tego serialu jest obsada. Mamy tutaj w głównej roli występującą Reginę King, mamy Jeremy'ego Ironsa, który też w jednej z głównych ról występuje. Gra też tutaj, można powiedzieć, gra aktorzy, którzy niedawno pojawiali się w filmach, którzy zaczynali, a też tacy, którzy dopiero powracają na ekrany kin, bo gra tutaj również Don Johnson, którego ostatnio mogliśmy, wydaje mi się, to jest chyba jego ostatni film, w Na noże oglądać.
O, na noże przepiękny po prostu, świetny.
Tak, to fakt. Obecnie też niedługo, 25 marca, z tego co wiem, ma premierę na DVD, więc też polecam. Ewentualnie jeśli będzie na jakichś serwisach streamingowych, to jak najbardziej chyba ty też, Marcin, przyłączysz się do mojej opinii, że jednak jeden z lepszych filmów tamtego roku.
Oczywiście, że tak.
Jakby nie patrzeć. Ogólnie jeśli chodzi o serial, jest on dosyć mocno zagmatwany, to fakt, i historia może się wydawać mocno absurdalna i mocno, jakby to powiedzieć, mocno odstająca od rzeczywistości, ale naprawdę warto obejrzeć. Nawet jeśli nie zna się materiału źródłowego, bo jednak jest to oddzielna historia. Jeśli ktoś lubi klimaty superbohaterskie, lubi takie dziwne klimaty w serialach, to gorąco zachęcam, bo serial jest naprawdę dobry, a nie ma też zbyt wielu odcinków. I ostatnią chyba już częścią takiej, można powiedzieć, kultury, którą można sobie w domowym zaciszu, z którą można w domowym zaciszu poobcować obecnie, to jest muzyka, bo to też myślę, że raz, że działa dobrze na nastrój, a dwa, że jednak mimo wszystko w jakiś sposób umila czas. I tutaj ja bym zaproponował od siebie takie dwie pozycje. Pierwszą pozycją to jest, w sumie obie pozycje są polskie, od razu zaznaczę. Pierwsza z nich to jest płyta Nawiasem mówiąc Łony i Webbera z 2016 roku. Ty, Marcin, zresztą wiesz, że ja bardzo lubię ten duet.
Jasne.
Sam.
Sami podsyłałeś, że niedługo wychodzi chyba nowa płyta.
Tak, dokładnie. Na kwiecień jest zapowiedziana nowa płyta Śpiewnik Domowy. Osobiście ja za dużo rapu nie słucham, czy polskiego, czy zagranicznego. Jakoś po prostu nie przepadam za tym gatunkiem muzyki, ale Łona i Webber to jest duet, którego mógłbym słuchać naprawdę bardzo dużo, wręcz całymi dniami. Głównie dlatego, że teksty są tutaj bardzo fajne i trafiające w punkt, celnie oceniające naszą rzeczywistość. I też Łona, jakby nie patrzeć, często jest nazywany takim, ten duet w ogóle, muzyka tego duetu jest nazywana takim intelektualnym rapem troszeczkę obecnie, ale wydaje mi się, że to jest troszeczkę określenie na wyrost, w tym sensie, że faktycznie teksty są naprawdę bardzo trafne, bardzo celne.
Ale nazywanie w ogóle wyodrębnianie tego gatunku jak intelektualny rap, myślę, że jest troszeczkę
Kojarzy się bardziej z takim od razu sztywnym, czy...
tak, z takim sztywnym, z takim, można powiedzieć, pewnym elitarnym określeniem, a tak naprawdę myślę, że w ogóle misją muzyki jest mimo wszystko jakiś przekaz, a Łona i Webber to robią i to jest dla nich naturalne. Oni też nie oceniają siebie w jakiś sposób, że są dla pewnych sfer, dla pewnych grup.
No nie no, są typy muzyki, przy którym forma jest ważniejsza jednak od przekazu.
To fakt. Znaczy, też można się o to pokłócić, co jest tak naprawdę misją muzyki.
O to chodzi w kulturze chyba, żeby dyskutować.
Dokładnie. Dokładnie. Ale wracając, że tak powiem, do tematu. Bardzo polecam tą płytę, to jest ich najnowsza, ostatnia płyta, no teraz będzie Śpiewnik Domowy wychodził. Polecam sobie przesłuchać, bo jednak ma naprawdę ciekawe teksty i takie dobrze trafiające, tak jak już ująłem, w naszą rzeczywistość. A drugą pozycją muzyczną, którą chcę polecić, to jest płyta Nowosiecka z 2017 roku. Ogólnie to jest projekt muzyczny. Obecnie w tym roku, z tego co pamiętam, to jest projekt, który był zapoczątkowany właśnie tą płytą, ale też obecnie się rozrasta chyba też na wykonania tekstów innych poetów. I Nowosiecka to jest płyta, która właśnie te najciekawsze teksty, można powiedzieć, Agnieszki Osieckiej skupia w formie muzycznej i tutaj zaproszono młodych muzyków, ale nie tylko, tych starszych również do wykonania jej tekstów. I na tej płycie również zobaczymy właśnie Łonę i Webbera, usłyszymy Monikę Brodkę, usłyszymy The Dumplings, usłyszymy Krzysztofa Zalewskiego, także naprawdę można powiedzieć, że zasięg ta liczba głosów, ta liczba barw, którą możemy usłyszeć na tej płycie, jest naprawdę, naprawdę duża, a też teksty i wykonania są naprawdę fantastycznie zrobione pod względem instrumentalnym, jak i wokalnym. Także gorąco zachęcam, zwłaszcza do przesłuchania utworu Ach nie mnie jednej w wykonaniu The Dumplings. Justyna Święs robi tu fantastyczną robotę.
Można powiedzieć, że co najlepsze w polskiej muzyce to zostało prawie całe zebrane.
Tak, to fakt, to fakt, jakby nie patrzeć. Są tu też wykonawcy mniej znani na tej płycie, ale myślę, że dorastają spokojnie do poziomu tych, którzy są obecnie bardzo rozpoznawalni. Także gorąco zachęcam do przesłuchania tej płyty. Jest to nieco bardziej liryczny i spokojny klimat, ale myślę, że i takie się przyda na obecny czas.
No i chyba z polecanych rzeczy to by było na tyle. Chyba że wspomnimy jeszcze krótko o planszówce, która miała swój odpowiednik na wersji komputerowej również ostatnio, chyba nawet za darmo w ofercie Epic Games Store się pojawiło.
Tak. Epic Games Store, tak, jak najbardziej.
Pandemia, idealne na <laughs> dzisiejsze czasy. Bardzo fajne.
Tak,
Wszyscy teraz grają w Plagi NC, z tego co pamiętam, więc alternatywnie lepsza.
tak, dokładnie. Teraz jest hitem.
Pandemic jest grą strategiczną dosyć skomplikowaną, ale jednak mimo wszystko bardzo przyjemnie się gra.
No, szybko można... Znaczy jak już ogarniesz, to bardzo łatwo się gra.
Tak. Jest dosyć prosto zrobiona, ale ma tyle elementów, że jednak można tutaj się pobawić taktycznie, troszkę pomyśleć jednak mimo wszystko.
I w popularnej grze jest teraz, w tym Plague, gra się wirusem, który rozprzestrzeniasz, a w pandemii walczysz z wirusem, więc powiedzmy, jak chcesz być po tej dobrej stronie barykady, to bardziej polecamy.
Dokładnie. Zwalczasz. Dokładnie. Dokładnie. To też tak kulturowo jeszcze takie ogłoszenie od nas na koniec. Teraz może wiecie, może nie, można zauważyć w mediach takie pogłoski, że na szczytach światowych bestsellerów obecnie jest Dżuma Alberta Camus. I chociaż jest to dosyć zabawne w obliczu tej sytuacji, która jest obecnie, to jednak chcielibyśmy też na podstawie tego pewne przesłanie do Was przesłać. Mianowicie
Przesłać przesłanie.
<laughs> przesłać przesłanie. Mianowicie przede wszystkim wiadomo, sytuacja jest poważna, ale przede wszystkim nie panikujcie, bo to jest to, co obecnie nas chyba najbardziej zabija, nawet bardziej.
Myślę, że po prostu trzeba zachować zdrowy rozsądek, jak we wszystkim, ani nie przyłączać się za bardzo do tych, co mówią, że no kompletnie nie ma się czym przejmować, czemu są odwoływane wydarzenia, dajcie mi ten koncert czy coś.
Dokładnie.
Ani nie wykupować teraz połowy sklepu, <laughs> bo jest apokalipsa zaraz. Nie, to nie będzie tak wyglądało.
Jakby nie patrzeć, pierwszą obecnie rzeczą, którą powinniśmy zająć, to jest bezpieczeństwo, ale tak jak powiedziałeś, Marcin, przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, że jest to sytuacja taka, jaka jest, ale nie można panikować, bo to najbardziej szkodzi i po prostu dbać o siebie, dbać o swoje bezpieczeństwo i tak jak podaje agencja WHO, Ministerstwo Zdrowia, dbać o własną higienę, unikać zagrożeń ze strony innych, czyli kontaktu z zarażonymi, kontaktu z osobami chorymi i po prostu przestrzegać tych podstawowych zasad bezpieczeństwa, tak na dobrą sprawę.
No i myjcie ręce, nie chodźcie na większe wydarzenia, no ale ogólnie chill.
Dokładnie, dokładnie. Przede wszystkim spokój jest chyba tym, co nas najbardziej może w tym momencie uchronić, ale też nie można popaść w swego rodzaju letarg i uznać, że niczego nie ma i wszyscy jesteśmy bezpieczni. Trzeba...
Tylko spokój może nas uratować i tym akcentem chyba na dzisiaj zakończymy.
Tak mi się wydaje, że to chyba będzie najlepszy.
No dobra, to do następnego razu, dzięki.
Dzięki wielkie.